Cześć, witam Was w nowym odcinku z The Beast Inside. Szczerze mówiąc, sama nie wiem, na jakim momencie skończyliśmy, więc to będzie dla mnie pewna niespodzianka. Ale mam nadzieję, że się odnajdę. Z tego, co kojarzę, to były te wspomnienia tam jakiegoś przodka czy kogoś.
What is he doing in our house?
Co on robi w naszym domu?
Is he the one responsible for my father's disappearance?
Czy ojciec zniknął przez niego?
What if they're in the basement?
Tak, to było to.
No. I'd rather not think of whose blood that was.
Dość spory syf tu się zrobił. Nie bardzo wiem, gdzie mieliśmy iść, ale to się przyda. Idziemy chyba do piwnicy. Piwnica w tej grze to odpowiedź na wszystkie pytania. O, żelazko. Nie, ale tak serio nie wiem, gdzie mam iść. Piwnice mają coś takiego w sobie, że są po prostu straszne. Raczej nie mieliśmy iść do piwnicy. O, jakaś karteczka. Reklama z zajazdu. Może jednak? A nie, ta drabina w sumie nigdzie nie prowadzi. Tu te drzwi. Dobra, wychodzimy stąd, bo tutaj za wiele się nie dowiemy. Tylko tu jest ciemno i ja nie wiem, gdzie jestem. Chyba tu. O, tu. Aha, właśnie sobie zamkłam drzwi przed nosem.
O, coś tu mamy. Inspekcja. Cuchnący artefakt ojca. Raz próbowałem ją palić, niestety ojciec się o tym dowiedział, potem kazał mi wypalić cygaro, skoro tak bardzo chcę udać dorosłego. Wymiotowałem całą noc i już nigdy nie tknąłem tej fajki. Nie powiem, nietypowy sposób na to, żeby dziecko oduczyć zebrania rzeczy i ich palenia. Jakiś obraz. Parasol. I raczej nic więcej interesującego tu nie ma. A to co? Ty, aż mi lampka zamrugała w pokoju autentycznie. You are not alone. O!
My head.
You can't come in here! Hear me, you snot! You're not allowed here!
What the fuck? To nie było nasz dom przypadkiem?
Ah! What's wrong with me? They said it wouldn't happen again. They promised. Dear God. What happened? Looks like a hurricane went through here.
Ciekawe, o co chodzi. Co mu obiecali? To musi być. O! <laughs> Dostałam osiągnięcie na Steamie. Znajdź 10 krótkich wiadomości. Ups! Znowu się zbił. Ktoś tu ewidentnie czegoś szukał.
I to dość mocno przeszukiwał.
You are not alone. Someone is playing with me.
To jeszcze jakaś karteczka. List od Marii. Kim jest Maria? Co mogło chodzić? Jakie odszkodowanie niby za co? Czytaj. Do Jacoba Hyde'a. To jest stary sknerusie, ludzkie życie nie jest nic dla ciebie warte. Nie prosiłam cię o $500 czy 1000. Niewielką kwotę tylko chciałam. Ale ty mi centa nie chcesz dać. Po tym, co spotkało mojego męża, który życie oddał z twojej winy, ja tak tego nie zostawię. Masz moje słowo, Maria. Te inicjały to mogła być Maria, bo tam było M coś tam, jak dobrze pamiętam. O, patrzcie, jak idealnie wcelowałam. Zobaczmy, czy tutaj coś jeszcze jest do przeszukania. Kto wie, może coś ważnego zginęło. Normalnie bym nie szukała, w sensie, jeżeli by to tyczyło się mnie, tylko bym to zostawiła policji, ale...
What the hell? I need to find another exit.
Zastanawiam się, jaki to był akcent. Jak to jest możliwe, że ktoś wziął chłopa <laughs> zabił dechami? No to jest w ogóle sam? O! Widzę w podłodze. Kurde, chciałabym się napić, <laughs> ale się boję, że jak się napiję, to się zaraz okaże, że coś na mnie wyskoczy i to wypluje. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł używać tej zapałki, tak szczerze mówiąc, ale w sumie nie mamy nic lepszego. Coś wyskoczy, ja wam to mówię, coś na pewno wyskoczy. O, szczury. No cóż, zobaczyliśmy jakiegoś ziomka, więc idziemy za nim. Ten dom się dość mocno rozpada, na to wygląda.
God damn it! I feel like this house is trying to kill me.
Okej, mamy przeszukać gabinet. Żebym ja wiedziała, gdzie jesteśmy w tym momencie.
No proszę, nawet jakbym chciała wyjść, to się nie da. Bo okna się nie do końca otwierają. Ekwipunek. No tak, zapomniałam, że to tak działa. To chyba właśnie przy tym biurku siedzieliśmy, gdy rozwiązywaliśmy enigmę. Coś się tłukło. O!
Just in case. I'd rather not kill anyone.
No, żebyś przypadkiem sam sobie krzywdy nie zrobił.
That ammo, it won't be much help.
To jest niby amunicja?
Time to go to the basement and see what's behind that door.
Chłopco nagle stwierdził, że ma psychę iść do piwnicy. Ale ja to jeszcze się rozejrzę. O, otwieranie zamków. Nie wiem, czy będę wiedziała, jak to zrobić. Zawsze wytrychy były jakieś prostsze, naprawdę.
Dobra, ten ojciec to był powalony. To trzeba przyznać. Tu jest.
No, it can't be happening. It can't be true. Why did they say I'm safe now if it's coming back?
Aż się musiałam napić. Boże, ja generalnie... Może to moja wada, a może nie. Ale ja zazwyczaj boję się dość cicho. Czasem się zdarza, że gdzieś krzyknę, jak mnie coś faktycznie przerazi, ale teraz to się wzdrygłam, naprawdę. Nie wiem, czy na pewno tego nie <laughs> posłychać. Chyba że jakiś szum czy coś, ale podskoczyłam autentycznie. Musicie mi wierzyć na słowo. I czy teraz, jeżeli mamy wytrych, to możemy wchodzić gdzie chcemy? Nie wiem, czy nie muszę się teraz tutaj... Aha. Boże, co za twarz. To jest portret, ale ja i tak <laughs> boję się. U, rączka. Ten obraz lepiej. Damy tak. O, czyli jakieś konkretne mogę tylko otwierać. Patrzcie, wchodzę, mam coraz lepszą, większą wprawę w tym. I'm just a girl. I'm just a girl.
I should be able to get into another room from here.
Przemek, to już dawno powinieneś po kogoś zadzwonić, a nie robić interwencji na własną rękę. My tu zginiemy przez ciebie. Znaczy ty zginiesz, ale <laughs> ja się przestraszę.
To jest ten chłop, co nas gonił, a tamten drugi to chyba jego ofiara, ale widziałam już, że porządnie oberwał w głowę.
This can't be real. Shit, I can't pass here. There must be another way.
Ciężko mi powiedzieć, bo nic cholera jasna nie widzę. Nie dałoby się jakoś spiąć do góry? Kurde, naprawdę mi jest ciężko cokolwiek zobaczyć tutaj. Okej, tego się nie spodziewałam. Ja kombinowałam z jakimś wyjściem, a chłop sam wyskoczył, widzę. Łatwo powiedzieć.
How in the world did they get out if...
Duchy, mój przyjacielu.
This is real. The blood, the metal rod. These are no phantoms. I haven't lost my mind. Not this time.
Nie tym razem, czy rozumiem, że w przeszłości działy się tego typu akcje?
A cog. Hopefully it will fit the mechanism.
Dobra, trzeba uzupełnić naftę.
It looks like one of those abominations that the judges wear on their heads. There was a judge that used to come to our house. What was his name? Norton. Wait a minute. It is him. It was his death that was covered up in that newspaper. How is that possible?
To jest ciekawe.
And the other man? The one in the hat. He locked up the judge. So maybe he did the same to my father. I'll retrace their steps. Maybe I can find out something about my father's disappearance. And about all the other missing people.
Won't budge.
A, czyli tutaj dużo więcej było
How in the world did he get away?
tych ludzi.
There's a mechanism blocking the door. Seems like some parts are missing. The judge is bleeding heavily. He will look for help.
No, więc przynajmniej rozwiązało się, czyja to jest krew, proszę państwa. A, ja tędy szłam. O, aż się świeci. Jeżeli dobrze widziałam, to on nie miał zbytnio skóry na czaszce, więc... Nie wiem, czy mu pomożemy.
Blood trail. I can use it to track him down.
No wow, właśnie taki był plan, ale to już jest tego tyle, że nie wiem, czy chłop już się dawno nie wykrwawił przypadkiem. No i wychodzimy z domku. Nie wiem, gdzie będzie bezpieczniej, już w sumie szczerze mówiąc. Może to najrzadsza krew tak się zachowuje, że świeci w ciemności. 0 RH minus. Muszę spytać babci.
There. He'll go to the inn. I thought it'd been closed many years ago.
<laughs> Tam chyba nawet byliśmy i była ta akcja z tym lejeniem. Co tu mamy?
Maybe I could use it.
Co? O! Patrzcie, mamy broń naładowaną. Ho, lipka. Nawet nie wiem, jak ja to trafiłam.
He must have known.
Stay away. Don't come any closer. Don't make me do this.
But he did nothing. He let him do it all!
No zastrzyk go, ziomku.
What? He's vanished into thin air.
What the fuck?
Bullets on the